szesnasta godzina, moi drodzy, szesnasta. A na wędce ani ryby, ani raka, ani żaby. Niestety. Tutaj teraz rzuciłem w ten kącik dosłownie, bo tu się zaczęły ryby plumkać, nie? No i miałem takie jedno podszarpnięcie, jedno pociągnięcie, ale to nic to z tego nie wyszło, no. No nic z tego kompletnie nie wyszło. Tak wygląda teraz ten świat, w którym jestem. Oj, jedno mnie cieszy, naprawdę bardzo cieszy, to to, że przestało padać. A to oznacza, że chociaż wszystko mam mokre, to ja tutaj, jak będę się zwijał, bo no, nie ma sensu tu siedzieć. Jak się będę zwijał, to nie będę się zwijał w strugach deszczu. I to jest dobre. Tak, te czarne chmury już przeszły, teraz się troszkę rozjaśniło. E, można, ja tu jeszcze troszkę posiedzę, tak od razu nie pojadę stąd. Bo mi tu dobrze, kurde, no co ja mogę na to powiedzieć? Dobrze mi jest i tyle. E, I e, no właśnie, no, no nie ma sensu, kurwa, tu dalej siedzieć, kipieć tu w tym wszystkim. Było tutaj jedno takie branie, jedno tu pod brzegiem, tu w tym kąciku, bo tam z tego to nic stoni, ale ja tam jeszcze raz rzucę wędkę, bo teraz przeszły te czarne chmury, więc pewnie w ciśnieniu się coś zmieniło, bo skoro one przeszły, jak one przechodziły, jak to się przestało tak, no tutaj padać, nie? To właśnie tu w tym kąciku ruszyły się ryby. No to ja tu rzuciłem wędkę. Ale myślę, że teraz jak ten, ta niżówka taka przeszła, e, chmura po prostu odeszła, ta, ta deszczowa, to mogą się pojawić brania. I ja e, w tej nadziei jeszcze tutaj zarzucę tego e, swojego federa, bo karpiówka jest cały czas zarzucona, ale tam z nią to tam wiadomo, to, to może leżeć latami i nawet nie zapika. E, Feder powinien być troszkę, mieć troszkę inną skuteczność. Póki co, moi drodzy, nie wiem, czy jeszcze raz dzisiaj tutaj wejdę tak z, ze smartfona. Zapraszam na serial Na ryby z Markiem. Rozpoczynamy dziesiąty sezon i może rozpoczęliśmy go, że tak powiem, bardzo słabo, ale mam nadzieję, że nie będzie słaby, że to będzie dobry sezon, aktywny sezon, że będzie się działo, że będzie ciekawie dla mnie i dla Was. I tego zarówno Wam, jak i sobie życzę, bo dziesiąty sezon serialu Na ryby z Markiem został rozpoczęty praktycznie dzisiaj. No, dzisiaj pierwsze te pierwsze kadry się zaczęły nagrywać.
To nic, że bez ryb. A ileż to razy ja wracałem bez ryb? Wiele! Co tam się pierdzielić z tym? Pozdrawiam was gorąco. Liczę na to, że będziecie oglądać e, serial Na ryby z Markiem, w którym postaram się wam coś ciekawego pokazać. No i że zostaniecie tutaj ze mną na kanale. A, jeszcze jedno. Liga Marfisha trwa. Tylko że jak się będziecie tak dalej opierdalać i nic nie robić, nie przysyłać żadnych e, zdjęć, żadnych filmów, no to to po prostu spierdolicie Ligę Marfisha, krótko mówiąc. I tyle. To tak mówię szczerze, po polsku, po ludzku. No i to wszystko. Cześć.